Najnowsza kolekcja Deni Cler to historia o stworzeniu kolekcji. Branża modowa w sezonie jesień-zima 2024/25 nie zaskakuje nas nowymi trendami i stylami. Delikatnie zmienia detale. Króluje czerń, a obok niej brąz, czekolada, beże, karmel, mleczna biel, czerwień, szarość i burgund. Ten sezon upłynie nam w konwencji czerni. Jak to powiedział Karl Lagerfeld, sezon będzie czarny, ale czarny w sensie szyku.
To jest też właśnie ciekawe w Deni Cler. To są takie... Oczywiście moda się zmienia, są kolejne propozycje z kolejnymi sezonami przychodzą, ale wydaje mi się, że tu są też takie propozycje, które są ponadczasowe, które mogą zostać z człowiekiem na długo, na lata.
Ja przyznam szczerze, że mam kolekcję Deni Cler sprzed lat 10, sprzed lat 15. To są rzeczy, które dostałam w prezencie jeszcze chodząc jako modelka w pokazach Deni Cler. I to pokazuje, że mając nawet rzeczy sprzed tylu lat, można żonglować absolutnie i mieszać je z tym, co jest w kolekcji tej. Na przykład teraz na jesień-zimę.
Moja relacja z Deni Cler zaczęła się tak naprawdę, kiedy byłam jeszcze dzieckiem i moja babcia, miałam bardzo młodą babcię, dla niej Deni Cler było spełnieniem marzeń, więc ja już wyrosłam w czymś takim, że Deni Cler jest synonimem czegoś wyjątkowego, czegoś jakościowo najlepszego i faktycznie dzisiaj mogę tego doświadczyć na własnej skórze, dosłownie i w przenośni.